Proszę Państwa, jednym z moich priorytetów jako ministra obrony narodowej jest to, żeby Wojsko Polskie było liczniejsze. W związku z tym bardzo ważny jest proces rekrutacji do Wojska Polskiego. W dwa tysiące osiemnastym roku rozpoczęła się kampania Zostań Żołnierzem Rzeczypospolitej. Wojsko Polskie rozrasta się liczebnie. Powołałem do życia osiemnastą Dywizję Zmechanizowaną, która funkcjonuje na wschód od Wisły, na tym terytorium. A zależy mi przede wszystkim na tym, żeby młodzi ludzie, którzy decydują się na to, żeby służyć Wojsku Polskim, nie byli zniechęcani poprzez długotrwały i skomplikowany proces rekrutacji. I rzeczywiście znacząco uprościliśmy i skróciliśmy proces rekrutacji do Wojska Polskiego. Zacznę może jeszcze od takiej historii. Otóż zapoznałem się z taką historią opowiedzianą przez młodego człowieka, który próbował dostać się do Wojska Polskiego i rzeczywiście dostał się, ale to było tak, że pochodzi z Będzina. Najpierw dwukrotnie musiał odwiedzać Wojskową Komendę Uzupełnień w Będzinie, potem został wysłany do Krakowa na badania lekarskie. Trzy dni spędził w Krakowie, żeby przejść badania lekarskie, a następnie został wysłany do Sosnowca, żeby przejść rozmowę z psychologiem. To wszystko zabierało czas, to wszystko powodowało, że chociaż akurat ten człowiek był rzeczywiście zdecydowany i zdeterminowany, żeby przystąpić do Wojska Polskiego, ale nie zawsze tak bywało. Byli kandydaci, których ta procedura, skomplikowana procedura po prostu zniechęcała do przystąpienia do Wojska Polskiego. Otóż uruchamiamy, dziś już funkcjonuje portal rekrutacyjny zostań żołnierzem kropka p l. Na portalu rekrutacyjnym każdy, kto będzie chciał zgłosić się do Wojska Polskiego, będzie mógł to zrobić. A więc zarejestruje się kandydat na portalu, zostanie poinformowany, gdzie i kiedy ma się zgłosić. Chodzi o to, żeby to właśnie miejsca, w których ten kandydat będzie odbywał rozmowy kwalifikacyjne, były wyznaczone w ten sposób, że będziemy brać pod uwagę, skąd kandydaci pochodzą. A więc to nie będzie tak, jak było dotychczas, że kandydaci byli wzywani do W K U, W S W w określonym, w stolicy województwa z reguły, ale te wojskowe centra rekrutacyjne, bo tak nazywają się jednostki, które będą przeprowadzały rozmowy kwalifikacyjne, będą organizowane doraźnie w miejscu, w którym będzie najbliżej do największej, dla największej grupy kandydatów.
I w takim wojskowym centrum rekrutacyjnym w ciągu jednego dnia, maksymalnie dwóch dni odbędzie się rozmowa kwalifikacyjna, odbędzie się także badanie lekarskie i rozmowa z psychologiem. A więc zmiana podejścia, zmiana filozofii polegająca na tym, że wszystkie te działania, które dotychczas były rozproszone, będą skoncentrowane w jednym miejscu w Wojskowym Centrum Rekrutacyjnym. Również skracamy, ale także intensyfikujemy szkolenie podstawowe. Będzie trwało dwadzieścia osiem dni. Wykorzystujemy pełniej czas, który jest nam dany, a więc zajęć będzie po prostu więcej. Zajęcia będą także w soboty. Zależy nam na tym, żeby w stosunkowo krótkim czasie szkolenie podstawowe zostało przeprowadzone. Będziemy korzystać także z metod, z metod e-learningowych, tak żeby nie tracić czasu na wykładanie na przykład regulaminów wojskowych. Z regulaminami wojskowymi każdy z kandydatów może się zapoznać poprzez e-learning. To jest ta formuła, to jest ta zmiana, która spowoduje znaczne przyspieszenie i ułatwienie przystępowania do Wojska Polskiego. Chciałem podkreślić, że Wojsko Polskie jest liczebniejsze z roku na rok, że ten proces został znacząco zmieniony w dwa tysiące piętnastym roku. Przypomnę, że wówczas Wojsko Polskie, wojska operacyjne liczyły dziewięćdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy. Dziś mówimy o stu ośmiu tysiącach żołnierzy, jeżeli chodzi o wojska operacyjne. No i mamy nowy, piąty rodzaj polskich sił zbrojnych, czyli Wojska Obrony Terytorialnej, już ponad dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy. Ale to wciąż jeszcze zbyt mało, żeby Wojsko Polskie było silne, żeby Wojsko Polskie mogło stać na straży bezpieczeństwa naszej ojczyzny, a więc ułatwienie procesu rekrutacji do Wojska Polskiego w moim głębokim przekonaniu jest gwarancją tego, że Polska po prostu będzie bardziej bezpieczna. Dziękuję.